Myślę, że nadszedł czas na szukanie kolejnej konstrukcyjnej przygody. Ale jak chcesz znaleźć ciekawą propozycję? Oto, możemy wszak ogłosić nasz zamiar i ze wszystkich ofert, jakie otrzymamy, wybierze się jedną, obiecującą najwięcej pod każdym względem. Bzdura. Gdzie chcesz dać ogłoszenie? Do gazety? Jak daleko rozchodzi się gazeta? Na najbliższą planetę dotrze za pół roku. Życie minie, zanim nadejdzie pierwsza oferta. Gazety? Nie. Użyjemy gwiazd, aby naszą ofertę ogłosić.
Mam dla was propozycję od mojego króla.
Teraz mogę wam powiedzieć tylko tyle, że jego niedościgłość Okrucjusz jest wielkim myśliwym. Najstraszniejsze drapieżce przestały być godną jego uwagi zdobyczą.
Rozumiem. My mamy mu skonstruować nowe rodzaje zwierzyny, wyjątkowo dzikie i drapieżne, czy tak? Słuchaj no, ten król, czuję to, nie byle czego od nas zażąda. Jeśli takie ma cuganty, co?
Przyrządzicie mi potwory do polowania.
Wybacz, wasza królewska mość, ale czy spełniając życzenia waszej królewskiej mości nie zagrozimy jej osobie i zdrowiu?
<laughs> Nie obawiajcie się tego. Nie jesteście ani pierwszymi, ani ostatnimi, jak sądzę.
Czy nie moglibyśmy obejrzeć trofeów łowieckich waszej królewskiej mości pochodzących od naszych poprzedników?
Ależ możecie, możecie. Niczego nie będę wam żałował. Do czasu.
Awruk. To się nam przygód zachciało.
Ani chybi skończymy w studni króla. Nie do czekania. Koniec narzekań. Czas brać się do pracy.
Stawiam dukata, że im się nie uda.
Skończą jak inni w studni.
Clanking claws and a roaring core, fangs that gleam and engines roar. A predator built with mind so keen.
Dawać króla.
Wypuścić moje cyberdogi i cybermany.
To twist and reel, a dragon born from a dream so stark. To light the lines blur between life and art. In the chest of the beast beats a burning heart. Will it obey or rise and defy? A cyborg dragon under the night sky.